Kulturę narodu, kulturę społeczeństwa mierzy się szacunkiem tego narodu dla drugiego człowieka. Ktoś, kto nie szanuje innych, sprowadza nieszczęście. Dzisiaj, po wielu latach przygotowań, pochowamy szczątki trzydziestu żołnierzy. Żołnierzy Armii Czerwonej, którzy zginęli na terenie dzisiejszej Małopolski. Zginęli idąc na zachód, walcząc z wojskami hitlerowskimi. Taki mieli rozkaz i ten rozkaz wykonali do końca. Wszyscy razem oddajemy cześć żołnierzom, którzy w mundurze zginęli na naszej ziemi.
Na cmentarzu komunalnym w Nowym Sączu spoczęło trzydziestu radzieckich żołnierzy. Wśród nich jest sześciu ekshumowanych pod pomnikiem przy Alei Wolności. Archeologom udało się wstępnie ustalić, kim byli.
W przypadku pięciu osób mamy w stu procentach pewny, że to są żołnierze Armii Radzieckiej i spisy pokrywają się, można powiedzieć, archiwalne z osobami, które tam natrafiliśmy. Do jednej jeszcze prowadzone są kwerendy naukowe potwierdzenia tożsamości. Do trzech mamy informację, że to żołnierze z tysiąc pięćset trzeciego Pułku Artylerii Przeciwpancernej i zginęli tutaj w Nowym Sączu, na zachodniej części Dunajca podczas działań wojennych, styczniowych.
Ta uroczystość nie zamyka jednak sprawy mogił żołnierzy radzieckich rozsianych po polach Małopolski. Jak zapewnia wojewoda Jerzy Miller, jest jeszcze wiele szczątków, które należałoby przenieść na cmentarze.
Rozróżniamy polityków i żołnierzy. Rozróżniamy tych, którzy nieraz zmieniają mapę Europy, od tych, którzy wypełniają swój żołnierski obowiązek, na których czekali rodzice, nieraz żony, dzieci. Oni zostali u nas na zawsze.
O tym, kiedy i gdzie odbywać się będą następne ekshumacje i pochówki, decydować będą wspólnie strona polska i rosyjska. Nie będą to jednak rozmowy łatwe. Przygotowanie dzisiejszej uroczystości zajęło trzy lata.